Tylko wytłumaczę wszystko wszystkim, dobra?
Żeby wszystko wyszło.
Dobra.
No mam.
Słuchajcie.
Ty masz ile?
Słuchajcie. W środku jest dużo ochroniarzy, ludzi, którzy nie byli w środku z was. Jest dużo ochroniarzy, musimy ich zapierdolić. Policjant sprzedał mi info, że w momencie, kiedy policja dostaje alarm, że jest kasyno robione, żeby w ogóle wejść do kasyna, oni muszą taranem wywalić wejście. Trwa to 15 minut. Czyli od momentu, kiedy zacznie się dym, możemy odliczyć 15 minut, kiedy jesteśmy całkowicie safe i nikt nam do nas nie wejdzie. Nie zmienia to faktu, że musimy się wyrobić w 15 minut. Będziemy robić tak. Wchodzimy, od razu idziemy do szybu, idziecie za mną, no nie? Potem schodzimy do piwnicy i robimy safe. Ja z Sanem przecieramy czarne karty. Potem ja muszę wywiercić wiertło.
Mhm.
I jak będziemy w środku, ważne. Nikt nie bierze kasy ani złota. Najpierw sprawdzimy boczne drzwiczki. Ok?
Dobra.
Cały czas ktoś musi patrzeć na zegarek i mniej więcej tak co 2 minuty informować, ile nam jeszcze zostało, żebyśmy mniej więcej wiedzieli.
Dobra.
Safe po 5 minutach otwarcia, czy tam 6, 7, zaczyna się ulatniać z niego gaz. Czyli w sejfie też nie możemy być nie wiadomo ile, bo po prostu padniemy.
Mhm.
Ok?
Dobra, ja mogę być odpowiedzialny za czas.
Tak, dobrze, to San będzie nam mniej więcej informował o czasie. Wchodzimy, ubezpieczamy się. W momencie, kiedy wejdziemy i zjedziemy szybem, powiem jak... I zażyjemy dwie mety. Dwie mety dają nam więcej niż Kevlar.
Tak.
Więc każdy sobie użyje dwóch met. Tam będziemy troszeczkę przekolorowanie widzieć, ale i tak będzie w porządku. Pamiętajcie, jest walka z czasem.
Pozdrawiam kochanego streamera.
Po sejfie biegniecie za mną i uciekamy do wyjścia. Pojawimy się tutaj. Przy tym włazie. I teraz tak, jeżeli policja to już obstawi, to po prostu jedna osoba z nas zdejmie maskę, może to być carbonara, bo jest inaczej ubrany, i po prostu my wyjdziemy wcelowani w niego i powiemy, że chcemy wolny przejazd w zamian za niego. No nie?
Dobra.
Mhm.
A jeżeli ich nie będzie, to po prostu spierdalamy do Karakary. Ale żeby po prostu nas nie rozstrzelali na wejściu.
Dobra.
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 Ja z silnym czyszczę ochronę. Ochronę zostawcie nam.
Dobra.
Dobra.
Ale jeżeli by zaczęli strzelać,
Jedna osoba na rączki do mnie. Chodź silny.
No to już wtedy nic nie da.
to wszyscy strzelamy, wszyscy, no.
Dajcie nam ich wyczyścić, spróbować.
No okej, no ale to mówimy, że jak zaczną.
Tak, ale jeżeli policjant wystrzeli, to już strzelamy my też. Bo to wtedy wiadomo, że policja będzie wiedziała.
No.
Panowie, rozpoczynamy. Bardzo ważne, przytulcie się tutaj do mnie.
Przytulić się do nich musicie.
Przytulcie się, wszyscy są przy mnie, tak? Odejdź na chwilę, Karbo, bo ciebie łapię. Dobra, podejdź. Pierdalamy się.
Let's go.
Open the gate. O!
Wszyscy widzimy?
To teraz chwilę postójcie.
Oho.
Musicie się
Ta.
Widzimy, no.
przyzwyczaić do miejsca.
Tak, chwilę postójmy.
No.
Chodźmy.
Ja wystartowałem czas.
Dobra. Ja tutaj użyję tego włazu. Zjedzcie sobie teraz kodeinę.
Znowu się...
Kodeina.
Okej.
Każdy po jednej kodzie. Jedna koda każdy.
Dwa razy. Jedna.
Jedna.
Jedna koda.
Okej. A...
Dobra. Koda, koda, koda.
Czekaj.
Koda.
<laughs> Luzik,
Dobra,
<laughs>
luzik.
ale mamy na zapas, mamy na zapas.
Dobra.
Dobra, używam, używam, używam.
Przytulcie się.
Dobra, dobra.
Dobra.
Przytulcie się. Wszyscy mają?
Jestem. Ta.
No.
Jazda.
Okej.
Lecimy! Składem!
O,
No nie pierdol. Nie pierdol.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale oni leżą.
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Ja mam te księgi.
<laughs> Ja pierdol.
Jednego tu widzę?
No oni w windzie zostali.
ja jestem.
O kurwa.
No ale 74 mi mówił steryt.
To coś jest nie tak, bo ja mam 50 i...
Dobra, spokojnie.
Ochroniarz, ochroniarz, ochroniarz.
Ochroniarz już wali. Biorę go.
Dobra. No spokojnie, stary.
O,
Jakoś się postaram poskładać.
dobra.
Chodź. Karbo, Karbo! Pomóż! Weź go tam, weź, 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 weź. Strzelaj do ochroniarza.
Leży.
Nice. Ja muszę metę.
Cleared.
Dobra.
Podskocz, podskocz, Karbo.
Podskocz, podskocz, Karbo.
Dobra, ja też metę biorę.
Ej, bo coś jest nie tak, co robimy z nimi?
Oni zostaną wyprowadzeni. Nie ma ich tutaj z nami.
Ja pierdolę.
No to co? W trójkę?
No to dzida, dzida na wolta.
No to na Volta.
Lecimy. 2 minuty minęły.
Dobra. Tu będziemy mieli karty.
Ja do lewej?
Tak, tak, tak. Wyjmij sobie broń, żebyś nie miał broni. I najlepiej torbę wywal.
Dobra.
Bo to też się czasami coś zesra. Dobra.
Dobra, gotowy jestem.
Gotowy? 3, 2, 1, go.
W jebanym zegarku!
Masz? Dobra.
Mam.
Dzida.
Lecimy.
Szkoda mi. Mi się stało to samo.
No.
Szkoda chłopaków. Jebane kasyno.
Dziwne.
No to co było, mówię. No ja miałem 72.
Policja już jest pod kasynem.
Okej.
Okej, 4 minuty minęły.
Dobra. Dobra, panowie, trzymajcie kciuki teraz.
Lecisz z tym gównem.
Uff. Dajcie mi się skupić.
Wiecie, co myślę, że było problemem?
Thanks.
Piątka.
Piątka.
I'm glad you came along.
Powodzenia z kasynem. S dałoby radę o podpisik od założyciela? Ok.
Tak, i w czwórkę było git.
Okej. Uff. Teraz nie bierzcie kasy, okej? Nie bierzcie kasy.
Dobra, dobra.
S.
Pomóżcie! Otworzyć!
Dawaj, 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 dawaj!
Dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie bierzcie nic, nie bierzcie nic, tak?
Kolejne 5 minut odliczam.
5 minut teraz.
Siema!
Mamy ich! Masz księgi? Masz księgi?
Jedną mam, jedną mam.
Weźcie mnie na plecy, weźcie go, podnieście.
Używam.
To podnoś silnego, die bierzemy na plecy.
Nie wiem, kogo podnoszę, chyba... Nie wiem, czy nie die, dobra.
Nie, silny wstał.
Nie, no to... O, to on sobie wstał, bo wstał.
Silny wstał.
O, to silny, to silny.
Aha.
Ja mówiłem, że kurwa wstanę, nawet nie denerwuj.
No silny to jest silny, kurwa, dobra.
Musiałem całą ochronę wyklirować samemu.
Dobra, cio, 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 cio.
Skupmy się, skupmy się. Minęły już minuta, minuta, kiedy jesteśmy w sejfie, panowie.
Ty, hakuję to!
Dobra, dobra, hakuj.
Hakuj, hakuj. To my może zbieramy kasę, ty hakujesz.
Zbieraj, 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 zbierajcie.
Dobra, zbieramy.
Zbierajcie hajs, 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 hajs.
Ja pierdolę, co jest? Halo? O kurwa, co ja mam zrobić? Widzowie, co mam zrobić, co mam zrobić?
Torba mi wypadła.
Szybko!
Torba mi wypadła.
Tutaj mi torba wypadła.
Nie dzwoń do mnie, ty kurwa, ktoś! Dobra, mogę jeszcze raz. Napięcie muszę.
Nie da się zebrać.
Jak?
Słuchajcie, ej.
Ej, ta jest otwarta? Ej, jestem w środku. Chłopaki! Ej, widzicie mnie? Ej, ja jestem w środku. Patrzcie, patrzcie. Patrz. Tam do środka można wejść, widzisz?
Aha, tak to działa, ja pierdzielę.
Czekaj, idę do ciebie.
Nie wchodź tam.
No chodź tutaj, można skrytki otworzyć. A, no okej, dobra.
Ja pierdolę, wy naprawdę. To jest zamknięte.
Aha, okej.
Zbierajcie wszystko, każda tacka, każda tacka.
U góry masz 188, musisz tak połaczyć, żeby na dole było to samo.
412, aha. Ja pierdzielę, jakie to jest ciężkie.
Patrzę co chwila ten, patrz.
To jest tak mało czasu, bo ta bateria od razu pada.
Są zebrane.
Ostatni raz próbuję.
Okej, spoko, spoko.
Minuta, panowie, do wypuszczenia gazu.
Okej. Żegnam przerwę szybko.
Mam!
Ta?
Czas, czas, czas.
To chodź, chodź, chodź.
Nie mogę.
45 sekund.
Ja pierdolę.
Nie możesz wejść? Ja mogę wejść.
Nie mogę wejść. Możesz?
To jak jest otwarte. No patrz.
Jest, jest, jest!
Otwarte.
Mogę, mogę, mogę.
Otwiera, niech otwiera.
Dobra, to bierz skrytki, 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 bez skrytki.
Szybko. Skrytki są podświetlone.
Nie mogę, nie mogę.
Ale obierz, obierz, on otwiera, otwiera, dobra, otwiera, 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 dobra.
Otwieram, otwieram, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Otwieraj, czas.
Patrzę, patrzę.
O, słuchajcie,
Ile czasu, San?
30 sekund.
30 sekund, Erwin.
on da radę, dajcie mu, niech on ten.
Trzymaj.
Pamiętaj, że możesz wytrzymać bez oddechu minutę 20.
Ta. Dobra. Mam, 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 mam.
Ja mu trzymam, żeby było cały czas otwarte.
Mogę to popchnąć, czy nie?
Ja ci trzymam drzwi cały czas otwarte.
Gaz się zaczął ulatniać. Gaz, panowie, gaz.
Ja poinformuję w razie czego policję, że mamy zakładników.
Mocny gaz, panowie.
Gaz! Gaz, gaz, gaz!
Muszę lecieć, ja muszę lecieć, ja muszę lecieć.
Ruchy! Czekaj, zaraz zadzwonię, kuj. Biegnij, Erwin, dawaj. Erwin, dawaj. Czekajcie, ja muszę Veggie ojebać.
Wzięliście wszystko?
Ta.
Mamy wszystko, wszystko mamy w torbach. Gdzie jest silny?
To teraz wam powiem, że <laughs> nie wiem, co było w skrzynce, szczerze mówiąc.
Ja wiem, co było. Papiery na kasyno dla nas.
Policjant przed nami taranuje wejście.
Dobra, teraz już spokojnie, tu już nas gaz nie bije, tu już nas...
To.
Spokojnie, uspokójmy.
Jebany safe zone. Dobra, słuchajcie mnie teraz, słuchacie mnie?
Mhm.
Wszystko jest obstawione. W razie czego mam kuja, który idzie na napastnika gotowy z zakładnikami, rozumiecie?
Okej.
Dobra.
W razie czego informujemy psów, jak będzie gorąco, że kuj ma 10 zakładników i czeka z nimi.
Dobra.
My potrzebujemy tylko dojścia do karakary.
Prowadźcie mnie, wy musicie mi powiedzieć, gdzie co jest, bo ja nie ogarniam.
Tak, pamiętajcie, że tu mogą nam wjechać.
Mogą nam wjechać, tak.
Czy raszujemy bezpośrednio wyjście i na kodzie wlatujemy na pełnej?
Nie, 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 spokojnie, chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Ilu jest funkcjonariuszy? Mamy informację?
Czekaj, dzwonię, dopytuję.
To nie, tu, dół, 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 sorry, sorry.
Czekajcie, mamy sekundę, stańmy na sekundę, stańmy na sekundę, ja zdjęcia
Ale
Dobra, ale chodź.
przejrzę, to powiem wam wszystko.
nie na schodach, nie na schodach, panowie.
Czekaj, gdzie było, kurwa? To było wyżej? To było wyżej, dobra.
Wyżej, wyżej, wyżej.
A loading, dobra, dobra, dobra. Tu, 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 tu.
Dobra.
Oni mogą od tej strony wejść, nie?
Przed nami jest wyjście, nie?
Ale oni mogą też tędy próbować się taranować, nie?
Tutaj nie ma więcej wyjść?
No właśnie nie.
Aha.
Dobra.
Dobra. <laughs> Czyli wszystko się zbugowało,
Czekajcie, stop, na chwilę stop,
Stop, stop,
<laughs> ale
proszę wstańmy.
stop, stop, zastopujmy się.
dobra, no to akurat bez problemu tam.
Ja wam mówię teraz zdjęcia i informacje od Lukasa. Wszystko obstawione, SWAT ready biega przy głównym wyjściu. Dojeżdżają jednostki, zamknięty parking i przód. Trzy radiole wszystko zamknęły, dojechały dwa kolejne SEU. Powysyłał mi zdjęcia. Przed głównym wyjściem policja odstawiona, przy bocznych drzwiach, tych, których wyjdziemy, jest jeden radiowóz i dwóch policjantów i przy drzwiach stoją.
Tak, tylko czy problem jest taki, czy jak my wyjdziemy, stary, czy oni już nie zdążą wszystkich ostrzelać?
A jakby wyskoczyć i z zaskoczenia ich szybko poddać?
Nie, zaczną
Nie zdążysz. Oni już będą
Nie podadzą
napierdalać,
ciągle tak.
się.
zaczną napierdalać.
Nie podadzą się, ale jest tam
Ale tam chłop stoi i taranuje, a drugi gada sobie z kimś przy radiowozie.
Ile mamy? San do 15?
Helka jest na miejscu.
15 sekund.
15 sekund?
Powiem wam tak.
15 sekund.
Słuchajcie mnie, słuchacie mnie?
No.
Nasz...
Będzie, gotujcie się, gotujcie się, gotujcie się, gotujcie się, gotujcie się. No i wchodzi, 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 go, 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 po kolei. Go, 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 go.
02, oddział w środku. Sprawdzamy teren.
Słuchajcie mnie. Ogarniam młodego, odholuję karakarę, wjedzie tu na chama się wpierdoli.
Dobra, go, szybko, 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 bo oni nam tu wiadą.
Dobra, młody jest gotowy z karakarą.
Ty schowajcie się przy filarach i chuj.
Najwyżej...
Piszę mu, żeby wjeżdżał zaraz. On się da złapać.
Bądź z nim na telefonie, bądź z nim na telefonie. Niech on po prostu wyjdzie i da się złapać. Zapłacimy mu za współudział, nie?
Młody, gdzie jesteś?
Tak, I'm fine, I'm fine.
Dobra.
Minuta, słuchaj młody, wjeżdżasz, wiesz, która to boczna brama, ta, którą wychodzimy z kasyna, czy nie?
Dzięki, że pytasz.
Wpierdalasz się na chama, mówisz mi przez telefon, jak jesteś, poddajesz się od razu, rozumiesz? Klucze w schowku mają być i ma być odpalona, kurwa, młody, musisz! Za ile będziesz? Za ile będziesz? Gdzie jesteś?
Chłopaki, ja wiem, że to ryzykowne, ja pobiegnę, rzucę się na SWAT, kupię wam czas. Trzymajcie się.
Nie!
Silny!
Nie! Silny, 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 silny!
Nie! Wracaj, panie.
Jak już masz tak robić, to na zewnątrz, no na chuj mamy.
<laughs>
Jak my stąd wyjdziemy, to na chuj nam ten SWAT tutaj.
Dobra, Erwin, ważne pytanie, czy jak się wychodzi, to musimy być blisko siebie, czy każdy osobno?
No. Nie, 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 nie. Każdy indywidualnie musi w ogóle wyjść. Każdy
Dobra, to jest ważne
A
indywidualnie wychodzi.
info.
jak z tą karakarą?
Tutaj.
Jak on wejdzie do karakarą, to kto go bierze na plecy?
Ale ruszmy się, zanim meta jest, kurwa, on.
A, dobra.
Zanim mnie wtrzepi.
Nie, ja mam dużo mety. Daję wam metę jeszcze, daję wam metę.
Ile młody jeszcze? Wjeżdża? Jazda!
Już?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Od razu. Gotowi?
No.
Czekaj, meta, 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 meta.
Meta, meta, meta.
Jeszcze sobie metę.
Dawać, gotowi.
Okej, czekaj, meta, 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 czekaj, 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 czekaj.
Szybko, meta, razem, razem wyjdźmy, razem, na 3-4.
Dobra, gotowi
Dobra.
3, 4.
wszyscy? 4. Dawaj młody, wysiadaj! Kurwa, wsiadajcie, jedźcie.
Jedź, jedź, jedź. Jedź, jedź.
Jedź.
Nie chciało ruszyć.
Weźcie mnie szybko.
Weź, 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 weź.
Do bagaja.
Go.
Jedź. Wiesz gdzie jechać, wiesz gdzie jechać.
Nie, nie wiem.
To kieruję. I kanał... Przebij się. Kanały za komendą, wjazd.
Zapierdalamy. Wjedź do kanałów za komendą.
Biegli, krzyczeli coś poddaj się, teraz odjeżdżają.
Do nich strzelać do nich cały czas.
Wybiegł ktoś.
Co, odjechał biały, czy to z kasyna wyszli?
Ten usłyszałem kanały wjazdu.
Wszyscy... Ktoś jest ranny, ktoś jest mocno ranny?
Nie. Słuchaj, silny, kanały za komendą wjazd. Będziesz miał prawy tunel.
To nie wyjedziemy tym, nie da się tym jechać.
Musisz dać radę, błagam, kara musi być. I wjeżdżasz w prawy tunel tam.
Czy my mamy helkę na sobie? Ja mogę wyskoczyć z hajsem i ze wszystkim.
Słyszę helkę.
Nikt nas nie goni, panowie.
Nikt nas nie goni.
Ja nie widzę.
Krzaki?
Ja bym gdzieś wyjebał.
Prawo,
Mamy helkę, mamy helkę. Nie, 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 mamy helkę, mamy helkę.
Kanały za
Ale nikt nas nie goni, nikt nas nie goni.
Jak jest tylko helka, ona dostanie jebla.
To nie jeździ już.
Rozbiegnijmy się tutaj.
Out, out, out.
Dobra, out.
Rozbieżka.
Chyba git?
Bo LSPD pewnie robi jak debile, czyli w 15 do środka i potem są dwa patrole na zewnątrz.
Problem jest, że nie spotkaliśmy śladu ducha przy tym kasynie, w kasynie.
07 dzwonił do mnie prokurator, który jest obserwatorem i stwierdził, że ta kara wyszła tą bramą co wy.
No to prawdopodobnie oni spierdolili stąd.
A ta kara nie miała być odholowana?
Była kara odholowana, oni w ogóle nie uciekli tym bocznym wyjściem, tylko przednim gdzieś od przodu.
2703, teren nie został poprawnie zabezpieczony.
My nie mamy ludzi, żeby poprawnie zabezpieczyć.
Dawaj GPS i cię zgarniemy z Dio, mamy furę, mamy wszystko.
Dobra, wysyłam.